Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś znowu zrecenzuję kolejną gazetkę Mina Zabawa, ale z Kaczor Donald. Ale najpierw będziemy robić tą recenzję najpierw intro. Za chwilę wracamy. Do prezentów później dojdziemy do samego magazynu Kaczor Donald. To mamy magazyny Hard Tortoise.
Wika, zamknij się.
Naszym bohaterami Kaczora Donalda i jego przyjaciółmi. Komiks z Kaczorem Donaldem. Mamy bohatera Kaczora Donalda w magazynie. To mamy miogłówki jakieś, wujek Sztreusz, wujek Kaczora Donalda. Drugi ten komiks. Drugi. To znowu Kaczora Donaldem. Kaczora Donaldem, wujek znowu. Miogłówki. I to mamy magazyny
Wika, przestań!
z tem.
Przestań, Wika, nie wołaj go!
Spider-Man.
Nie wołaj go!
I mamy teraz głównego prezentu chyba tego. To piłkarzyki.
Nie!
Okej. Okej. Mamy prezent. Można kopać piłkę? Można grać mecz? Powiedzcie. Fajny prezent. Idziemy teraz. Mamy się pierdziuszkę.
Teraz ocenki tego wspaniałego magazynu.
Wynoś się stąd. Zobacz, co tu się dzieje, co pozwoliłaś na co, co on zrobił.
Magazynowi daję
No, proszę, proszę.
7 na 10. Według mnie najlepszy magazyn Kaczor Donald. Czy kolejną.
Tak?
U was królik z grupy u was czerwony nie musi być szary, bo że nie jest do poniedziałku do soboty.
Teraz. Mówię ci, idź teraz, Ika, bo pożałuję, ja wiem, Oglądało gliniarzy.
Do niedzieli też. Od 9. Uczy mój kanał. Czy kolejny odcinek na moim kanale. Siema i cześć. Kolego odcinka na moim kanale i kolego recenzji Lego Egmont, Blue Ocean.